Ola, to co, ja jadę, co? To jadę do gospodarki. Wysłałaś już to podajcie.
No, ale tam są różne rozmiary. Chciałam 40 i 50. Ale oni nie
Nic, za nic Jakbyś wiedział, że on nie może grać, to ja bym ciebie, nie, ja bym ciebie za jaja. Nie mam możliwości. Bardzo, bardzo bardzo. A co, ty syna bijesz w domu?
Nie chcę się przyznać, Aneta powiedziała.
Ta, Aneta, no tak jest.
Błękitna linia już działa.
Z nożem za nim lata. Ja agresja zero, tu proszę.
Ale chłopcy piłka!
Ja nie muszę być agresywny w domu, tu wystarczy matka.
No ktoś musi być jajami, przepraszam, że tak powiem.
Nożem go pociąłeś na matkę. Brawo! Brawo, chłopaki. Spali, wiesz co chodzi? Spali, później czekali. Brawo, tam szybko zbieramy wszystko. Tam, zbieramy wszystko, no. Antek, strzelił ci jakąś? Jedną, a ile mogłeś? Brawo, brawo. Super, dawaj szybko, szybko, szybko do szatni, mordeczki. Połowa, wchodzimy, kurczę pieczone i śpimy, śpimy mordeczki, to dzięki Bogu, że nie wykorzystali tego naszego troszeczkę przestoju, ale jedna kwestia jest taka, że później druga połowa, drugiej połowy, 20 minut, klasa, klasa, Antoś, Antoś, mecz trzeba szybciej zamykać, tak?
Więcej strzelec.
Mecz trzeba szybciej, o, ty, dobre! Opcja tylko, że mecz trzeba szybciej zamykać przy sytuacji 3-4 razy sam na sam, no trzeba, ale brawo, gratuluję, gratuluję, pierwsza runda za nami, rewanżowa, wiecie, to już będzie trudniejsza, bo wszyscy wiemy kto, co, jak gra, już będą wiedzieć, że gramy skrzydłami jednym, drugim, więc musimy wziąć jeszcze, jeszcze, jeszcze więcej gry w środku, szczególnie na siebie. Brawo, wszyscy zmiennicy, kapito, Szymon, rewelacyjny mecz. A ciebie, mordeczko, za 20 minut drugiej połowy zastrzelę. Rozumiesz, co chodzi? Kolano napindalają ile wlezie, a ty w kiwki się bierzesz i wpindalasz. Po co? Trzeba myśleć. Ok? Nie jest się potrzebne. A kolejne 20 sekund. Jedziemy, Szymon. Sza la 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 la. Hej, sza la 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 la.
Hej, Nysa. Sha la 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 la. Hej, Nysa. Sha la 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 la. Hej, I teraz wszyscy!
Ej, uśmiech.